Wielospółkowość. Co to takiego jest? Po co to w ogóle w takim systemie jak Enovatio? Otrzymujemy od Państwa bardzo często zapytania, mówią, a my działamy troszeczkę inaczej, bo my w ramach naszej organizacji grupy to mamy nie jedną spółkę, a dwie, trzy, cztery. I no, naszym problemem jest to, że czy w systemie finansowo-księgowym, co absolutnie rozumiem, dlaczego w systemach finansowo-księgowych jest to tak zorganizowane, że każda spółka to jest oddzielna baza danych, oddzielny zbiór danych. No my chcielibyśmy, no bo pracownicy, wiadomo, są zatrudnieni w jednej spółce, natomiast pracują dla wszystkich trzech, czterech, dwóch spółek. W jaki sposób możemy pomóc naszym pracownikom, aby nie musieli przełączać się pomiędzy różnymi oknami, zakładkami, aplikacjami i żeby mogli dalej wykonywać no, po prostu bardziej efektywnie swoje zadania. Rozwiązanie Enovatio tak naprawdę z pudełka ma wielospółkowość zaszytą w sobie. W jednym interfejsie jesteśmy w stanie po pierwsze zrobić wiele spółek, czyli na przykład z punktu widzenia systemu obiegu dokumentów, systemu obiegu faktur kosztowych, systemu obiegu zamówień, projektów, budżetów. Ja tylko pokażę tutaj na, na etapie obiegu dokumentów. Ja po prostu wybieram, pokaż mi wszystkie dokumenty, które przyszły do spółki Enovatio. I widzimy, że tutaj, no akurat jest dość dużo, tego nie widać. Przełączę się na spółkę Fento. O, i tutaj od razu widzimy, że do spółki Fento przyszedł jeden dokument i tylko taki dokument mamy. Natomiast ja jako użytkownik, w momencie gdy będę pracował, to jeżeli mam dostęp do więcej niż jednej spółki, z tego jednego interfejsu jestem w stanie obsłużyć wszystkie operacje związane ze mną, które mam zrealizować. Ja sobie powiedzmy wyrzucę, wyrzucę spółkę, powiem, a pracuję teraz na wszystkich spółkach, nieważne do której spółki przyszedł dokument, ja to będę widział na tym dokumencie, proces akceptacji do mnie dotrze, klikam z jednego miejsca, akceptuję. Wyobrażą Państwo sobie kadrę zarządzającą, dział finansów czy zewnętrzne biuro rachunkowe, któremu jesteśmy w stanie udostępnić w ramach jednej aplikacji, jednego interfejsu wszystkie nasze spółki i powiedzieć, proszę bardzo, pracujecie na jednym interfejsie, nie musicie się przełączać. Oczywiście za każdym razem będziecie widzieli, z której spółki jest dokument, zamówienie, faktura, projekt, natomiast pracujecie w jednym interfejsie, po prostu macie listę rzeczy do zrobienia i dzięki temu możecie dużo szybciej weryfikować, akceptować. Dodatkowo wyobraźcie sobie Państwo, Jadę w delegację, otwieram tableta i mam się przełączać po V P N-ie po różnych aplikacjach. Słyszeliśmy już niejedno słowo od osób decyzyjnych, od osób operacyjnych, od różnych użytkowników, jak w ich obecnych systemach muszą korzystać z różnych okien, różnych aplikacji, przełączania się pomiędzy tymi aplikacjami. Dostają nasz system i po tygodniu zapominają, że w ogóle taka operacja istniała. Ci użytkownicy widzą od razu, że po pierwsze za, zarówno po stronie aplikacji operacyjnej, czyli workflowów, akceptacji, dokumentów, projektów, to wszystko jest w jednym interfejsie, ale także na poziomie raportów, jeżeli mam więcej niż jedną spółkę w ramach swojej grupy, ja w bardzo prosty sposób mogę przeanalizować wszystkie dane. Tutaj widzimy, że przełączyłem się z Enovatio na Fento, teraz na O S D V. Nie wiem, co to są za spółki, akurat tutaj jest, jest mniej danych. Wracam do Enovatio. Widzę pomiędzy Enovatio i Fento są jakieś dane. Proste przełączenie. Wystarczy, że mogę także analizować różne okresy. To wszystko z jednego interfejsu, jednym kliknięciem dostępne dla Państwa zespołu. Jeżeli mają Państwo pytania o wielospółkowość, no bo to nie jest temat taki, który da się opowiedzieć na takim filmie, każda organizacja jest troszeczkę inna. Zapraszam do rejestracji na naszej stronie. Jeżeli Państwo tylko wyrażą chęć, abyśmy Państwu przygotowali takie godzinne warsztaty, na których wypytamy, w jaki sposób Państwa organizacja działa, jakie procesy, jak spółki są zorganizowane, w jaki sposób możemy to przenieść z Państwa czy obecnych systemów, czy jakichś innych rozwiązań i to zintegrować, połączyć z innymi systemami, stworzyć jedne spójne interfejsy, za-, zapraszam. Zapraszam też do subskrypcji, zadawania pytań tutaj bezpośrednio pod spodem na czacie. Także będziemy odpowiadali. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.